Kaznodzieja bez karabinu. Martin Luther King miał marzenie, ale to było trzy lata temu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku czarnoskórzy obywatele mają prawa, tyle że z ich respektowaniem bywa różnie. Na przykład gubernator Alabamy robi wszystko, by nie dopuścić ich do głosowania w wyborach. Doktor King wybiera się więc do malutkiej Selmy, by tam stoczyć kluczową bitwę swej krucjaty. Problem w tym, że King chce walczyć słowem, a jego przeciwnicy nie zawahają się skorzystać z pałek czy pistoletów. Młoda reżyserka Ava DuVernay chyba nie do końca jeszcze wykształciła swój filmowy język, za to obsadzie nie można niczego zarzucić. Wcielający się w Kinga David Oyelowo jest znakomity, choć pytanie tylko, czy to zarzut do aktora, czy na przykład do scenarzysty. Na przykład taki Tim Roth i jego gubernator Alabamy to postać znacznie bardziej pociągająca i przykuwająca uwagę od głównego bohatera. Otóż problemem filmowego Kinga jest to, że ani na moment nie wychodzi z roli kaznodziei. Czy on naprawdę wypowiadał się w ten sposób przez całe życie, również prywatnie? Niewiele jego filmowych pogadanek jest prawdziwie inspirujących, bo i choć King jest tu główną postacią, wokół której skupia się cały ruch, to autorzy chcieli chyba pokazać, że był on jednak tylko jednym z wielu, że nie zmienił U S A w pojedynkę. Jeśli lubicie historyczne dramaty, w których nie brakuje politycznych przepychanek, musicie wiedzieć, że Selmę ogląda się bardzo przyjemnie. Warto. Z pewnością nie jest to jednak film godny Oscara. Selma to miks Zniewolonego i Lincolna. Tegoroczna wersja Kamerdynera. Początkowo zresztą miał ją reżyserować Lee Daniels. Od średniego Kamerdynera jest lepsza. A jaki film tego rodzaju spróbuje zaatakować Oscary w tym roku i jak dobry będzie? Możemy już zaczynać obstawiać.